Uuu, Madzia kota zjadła!
Zaraz go zje, no.
Ej, zobacz, tu jest sabotaż, więc tym DLM-18 liczę, że już ugram to i będę... I wypad z nim od razu robię.
Dobrze.
I wtedy mi zostanie tylko ten pistolecik pieprzony. Kaboom!
Może ten bohatera by mi się przydał, bo mam Lando do ugrania.
O, no tak, tym Lando to faktycznie.
Really bad feeling about this.
A tu jest mniejszy obszar, nie? Co? Atakujemy C?
Ja poszedłem na B, sorry. No nie wiem, tak poszedłem.
No dobra, to idę za tobą.
W zasadzie po drodze mamy... Ale mi pierdolnął, jest na dachu! Cicho, Madzia!
Gdzie kurwa na dachu ty go widzisz?
No nie widzisz go?
A. Ale ja mam pistolecik, to co ja mu zrobię, kurde? Nasmarkam?
Tak mniej więcej.
O, nie wierzę w to, co się tu dzieje. Mam 18 życia, czekaj. Ale ty sobie tu radzisz, kurde. To po co ja ci tu jestem potrzebny? Pistolecikiem. Oj, niedobrze. A ciebie już nie było, rozumiem, tak?
<laughs> Nie.
A nie miałem tej informacji, tak czułem się pewnie, jeżeli chodzi o plecy.
Kurwa, nie zabieraj mi żetonu, nie zabieraj mi żetonu!
O wszyscy, ale żeś go zrobił? Ale żeś go porobił skokiem wiary, kurde, jak w Asasynie.
Jo. No. 15 landem. To jest do zrobienia.
Dobra, pomszczenie partnera dostałem.
Mhm. Szybko muszę w jakąś akcję wejść, kurwa.
O fuck! Ale mi piznął z karabinu zakłócającego. Pojechał mnie jako owieczkę. Start przy partnerze. Uważaj na śmierdzi bombę. To chodź na inny ten, czy tu? O, dobra.
No dobra. Kurwa, muszę czekać.
Lando, prowadź. Ale zapierdaczasz ty.
Oj!
Uzbrój, uzbrój. Ale ty kurde masz...
Kurwa.
Uzbroiłeś to? Ale masz mało życia, stary.
Nie to. Ale mnie jebnęli. Dobra, kilku walnąłem.
Dobra, uzbroiłem generator, potrzebuję partnera. Fuck! Ale mnie zrobił w bambuko i to jak chciał, a ja strzelałem jak głupi i kurde się przegrzałem.
<laughs>
Ale oni tam z góry ładnie byli ustawieni, nie?
No kurwa, koleś zebrał żeton bohatera i go jeszcze nie odpalił.
<clears throat>
<laughs> Jest, uzbrojony.
Ale my tu mamy bohaterów. <clears throat> No nie wierzę, że go nie mogę zabić. Ale ty, o fuck.
Żyjesz?
Pizgło, jo. R, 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 R. Ale ty, jak ja to przeżyłem.
I znowu laguje mi, nie? Takie... Jakby na grafice był problem, czy coś w tym stylu.
Ale myślisz, że to ten?
A nie, to nie chodzi o stery.
Stery? O dobra, mamy generator zniszczony. O Jezu! Znowu tarczę wziąłem. Idę za Haliną.
Palino?
O. Ale tu... Otrz! Tu mamy bohaterów?
O, ale mnie zrobił.
Aj, wiedział, wiedział, że tu wejdę. Kurde! Czekał na mnie. <clears throat> O, do B daleko mamy, nie?
Ja.
5 minut, jest to do zrobienia. Jak... A, bohaterów nie mamy już, już jeden został.
Leja. Leja.
O, zaśmierdzieli nas. Tu jest inne wejście, bo to bez sensu się tu pchać. Czekaj, spróbuję inną drogą, Marcin, bo to nie... Tylko tu gdzieś się cofam.
Dobra, i co, Arek? Masz inną drogę?
Chociaż... Czekaj, no tu też coś można zrobić. Dobra, zabity. Ojoj. Ojoj, na dachu są. Stary, tu by snajpera trzeba było mieć.
Kurwa, widzę, widzę.
Jest tu rzeźnia straszna.
Mhm.
Cholera jasna.
Ciężko będzie z tamtym punktem.
Daleko to jest. Mhm.
I to naprawdę.
O Jezu. Tędy próbujesz? No dobra.
Nie, wziąłem żeton, bombę zbliżeniową, chociaż tyle.
Mhm.
You need to keep the pressure on a little longer.
O Jezu! Matko święta. Ty, wyskoczył.
Jo! Zeskoczył!
Kurde, a chciałem przy tobie się odrodzić, a koleś wyskoczył.
<laughs>
A, to bez sensu my tutaj robimy.
Oni są na dachu, widzisz? Jakie cwaniaki.
No, no, no. Nie, no dobrze się bronią, trzeba przyznać im. O fuck! O, ale mnie zrobił, ty! Nie mogłem użyć pistoletu i mnie zabił. Się natknęliśmy. Gdzie mam iść, kurde?
Weszliśmy chyba tam.
Myślisz?
Tak. Bo na chwilę było tam mrugało, wiesz, przy tym. Więc musiało coś się zadziać.
O, ale mnie skuszy! Ja go chciałem z pistoletu, on mnie skuszy. Jakie to nie jest uczciwe.
The Tibanna gas generators remain our top priority.
Cholera. Ja widziałem,
Destroy them quickly.
2 minuty.
tylko że prawie bym się pomścił, tylko no jest jeszcze jeden zszedł, wiesz, za nami tak jakby.
Mhm. O fuck. O fuck. Na plecy! Ale cwaniaczek.
Tak. Kurwa, dobra, wchodzę.
Ale śmierdzi bombę rzucili. I co jest, Marcin?
Ja żyję. <laughs> Tylko ledwo żyję i chuj, <laughs> musiałem coś zrobić, bo granat rzucił mi pod nogi. <laughs> To szybko wlazłem.
O cholera. Nie, to ta ściana daje im taką przewagę.
Jo.
O fuck! Ja nie wiem, czy tędy dasz radę wejść.
No ja.
Działko.
Wieżyczkę zniszczyłem.
Dobra. O kurde! Co to jest za granat, który tak razi i człowiek nic nie może zrobić wtedy? Nie wiem. Mamy minutę i cienko to widzę.
Get those charges primed immediately, or this will have all been for naught.
O, śmierdzi.
Uuu.
O Jezu. Co się dzieje? Co to za granaty wszędzie? A ty kampisz? No ja, co zostało, nie?
Przynajmniej kogoś tam trafiam, nie?
No.
O Jezus, kurwa. A ten kretyn, kurwa, zasłaniał mi widok, nie? Idiota nasz. Nie wiem, coś kolesia pojebało, no ale co zrobić?
No nie wierzę! Pistoletem zwiadowcy mi killnął. <laughs> Ale nas przesunęli, wiesz?
Ja. Trudno.
O kurde! Nie no, wpadłem w tą pułapkę pieprzoną. Jaka jazda. Nie no, coś tam posmerałem tym pistoletem, ale chyba nie ugrałem jeszcze. Kurczę. Jeszcze jedna runda męczarni i mam z bani. Zaraz zobaczę. Ale tu też pistoletem nie powinienem na tej mapie jednak grać, nie? Tam jeszcze w tych pomieszczeniach jak walczyliśmy, to jeszcze było ok.
Nie. Pół biedy, nie?
Ale potem tam na zewnątrz to już powinno się zmienić na karabin. A tu jest pomiń. W ogóle jest opcja pominięcia tego. Czekaj, Jabba, mój przyjacielu drogi, ile tam tego zrobiłem? 65. Z DL-a jeszcze trzech muszę zabić, stary, i w zapomnienie idzie. O, to jest to EE4. Z tego ja już to mam odblokowane, stary. Często ginę.
Mhm.
Dobra. No to co, dołączamy do rozgrywki, co? Sabotaż. <clears throat> Alright. <laughs> Wszyscy drą ryja.
Już zaraz, ja tylko sobie.
Gdzie idziemy? Na jaki punkt najpierw? Jaki masz plan?
Ja bym chciał tak pokampić, tylko ja nie wiem, gdzie tu się to wchodzi.
A to nie był punkt A z tą u góry?
Nie, B.
B?
B.
A może tam? Jestem na A, już mogę bronić. Ale my wychodzimy do nich naprzeciw, widzę, i tak też zróbmy, może to racja. O Jezu, no. O fuck. <clears throat> Zgadnij, jakiego mam cela. Podpowiem, że jak zawsze. Tu jest C.
Kurwa mać, ale nas dojechali.
Czyż... Gdzie? Na którym?
No trudno mi orzec, bo wszędzie. Kurwa. Czekaj, jak się tam dostać? Aha, tam jest B. O właśnie.
O kurde.
Idę na B. Ja chcę zobaczyć, kurwa, gdzie to tam się wchodzi.
Uuu, kurde, działko ham postawił. Nie wierzę w to!
A, ja rzeczywiście.
No bo pamiętasz? To tutaj było fajnie.
O kurwa, tylko oczywiście zmarnowałem. Widzisz u góry?
No. Koleś. O, walka wręcz, stary.
Żyjesz?
Tak. Zabicie najlepszego gracza. Co to oznacza? Mam przerąbane teraz? Naprawdę?
Kurwa.
O, Lucyna idzie, stary, jesteś potrzebny.
To idzie?
Lucyna, ja uciekam.
A.
O, ja wyłazi do góry, stary. Ma mało życia, naprawdę.
Ja.
O, nie wierzę w to. EE4. On tak, ty, on wali trzema strzałami ten EE4. Wchodzą nam, o fuck. <laughs> Ze snajpery dostałem, stary.
Dobra. Zabiłem.
Hehehe.
To teraz mogę zmienić już broń, nie?
A.
Nareszcie, cholera jasna. O fuck, tu koleś siedzi z działkiem.
Ja nie mogłem przy tobie się odrodzić, kurwa, Areps.
Bo walczyłem, a... O fuck, śmierdzi bombę rzucił koleś.
Mhm. Ja.
Może go trafię w łeb, mam taką nadzieję cichą. Ty B... O fuck, jak mnie z blasterowego pojechał. A z góry nie możemy tego działka blasterowego zabić? EE4, no sprawdźmy to. EE4, co ty na to? No, takie prm prm robi. A, poddał się. Kurde, szybki strzał, mamy Hana Solo na tym. Jest źle.
Mhm. Słodkie. Wchodzę. A jest jeszcze Hania?
Dobra, o kurde. Jest, 40 życia ma. Chciałem przy tobie, ale się nie udało. Nie wiesz czemu?
Nie, nie, ale ładnie wchodzą teraz. To już tak ci powiem szczerze, że...
Pojadą nas, w tym sensie. Zabili się tu idealnie. Załatwili nam tego. Widziałeś?
No niestety.
Ulala.
O Jezu.
O Jezu. Przejmij.
Ładnie, żeś go tam.
I faktycznie, jak dobrze trafię, to jestem w stanie coś tu ugrać tą bronią, wiesz?
Ha, ha, ha.
Ale pojawia się i kłopot, nie? Trzeba dobrze.
O Jezu.
Znowu zabiłem najlepszego gracza, stary, ja jestem mistrzem. Rebel Scum.
Ja.
O, jest żeton bohatera.
Kurde, obstawili ten żeton bohatera, z działka dostałem, stary. Tak się nie robi. Fuck, gdzie ty jesteś?
Hania mnie zabiła.
A gdzie jest Hania?
Patrz na dużą kropkę.
O Jezus, kurde.
Ole tam. Walą jak dziki. Dzikie reksy, kurwa.
Może tu? O Jezu, zapomniałem o plecach, faktycznie, słabo. O Jezu, ty jesteś daleko, Marcin.
O, mamy Palpatina i mamy Dengara, jest nadzieja.
No właśnie. Trzeba tam wchodzić teraz i im zrobić. Trzeba im pomóc, Marcin. Chodź, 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 chodź.
Tak, racja.
Jezu, ale mam strzały beznadziejne.
Ja to samo, ja.
Kurde, jest tragedia. No leży koleś, dobra. Oni wiedzą, gdzie jestem.
Dobra, <laughs> jebłem tam ten. Przejmujemy, przejmujemy.
Tak? Dobra.
A bo Vader i Dengar chyba tam rządzą, wiesz? No nie, Vader jest u mnie.
Dobra. Mamy to, mamy to. O Jezu, przegrzałem się!
Chodzę. Mamy to.
O. Chociaż coś, a 7 nas jest.
Ładnie. <laughs>
I co, i co?
Wygrana.
Jest! O, wyjątkowo dobrze mi poszło, bo zmieniłem broń. <laughs> Tylko teraz się muszę skupić na tym pistoleciku, to też będzie oznaczało częstą śmierć, częste zgony, nie?
Co?
Jest dobrze. Ach, już mi cycek zaswędział. Okno bym chyba musiał sobie otworzyć, ale motory będą jeździły.
No tak. Coś za coś. A motory jeżdżą tak u was tam?
No, czasami tu coś przejedzie, wiesz, te krosówki, przepraszam.
Krosówki?
Jo, bo tam jeżdżą te krosa gdzieś to sobie ludzie.